Jesteśmy na serwisie. Niedawno pokazywałem Wam Yamaszkę XTZ 1200 Super Tener. Rocznik ten jest nowszy, 2015 bądź 16. I teraz jesteśmy już podczas robienia. Tutaj mamy kontrolę luzów zaworowych, mamy 61 tysięcy, 60 chyba 2 tysiące przebiegu. Na razie wszystko jest w normie. Jesteśmy w trakcie zamawiania kości obniżających tutaj zawieszenie tył dla klienta i też będziemy to wszystko pokazywać. Podsumujemy później naprawę, żebyście wiedzieli, ile i jaką kwotę będziecie musieli szykować do naprawy właśnie takiego motocykla, do przygotowania go do sezonu albo zrobieniu po zakupie. Tak to mniej więcej wygląda teraz na serwisie. On tutaj ma jeszcze tłumik założony, taki akcesoryjny, będziemy tutaj go zmieniać na oryginalny, też będziemy Wam go to pokazywać. Tutaj mamy przepustnicę.